Witam wszystkich widzowie, dzisiaj w odcinku. Teraz rozpędza ta hulajnoga, jak jest naładowana na fullu. Kurde. O, i teraz jedzie, a nie to co na zero kreska. Jak tam widzowie wakacje wam mijają? Dobrze czy źle? No i jest i nasz kolega. Siemanko.
Siema.
Dawno się nie widzieliśmy.
No.
Widzowie, dzisiaj dłuższa wycieczka. Widz nas gdzieś zabierze. Może nie widz, kolega już. Zabierze nas gdzieś. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Pokaż Willy. No, Willy dla widza. Kurde, idealny teren tu jest. Na kamikadze. Się tak fajnie jeździ po takich dróżkach polnych. Lubimy to. Ale kumary gryzą tu. Jo. Ło! O, dobra, dawaj. No dawaj. Dobra, jazda. Łopo! Ale fajnie. O, włączę, że wiata, bo że na jednym silniku wjeżdżam? Fajnie.
Dało radę.
Jeszcze raz. Kurde, tu na krosie? Przecież jeden silnik tu wjeżdża na easy. Willy dla widza. Dobra, lecimy teraz na drugie hopy. Ładnie, ładnie. Trochę niewyrobione. Hamulca nie mam tylniego, więc średnio. No i ładnie. Mówili, że kamikadze to jakość. A ja tu nie mam przedniego hamulca niestety. Ale ciekawe, czemu to pękło. Może jakaś wadliwa linka, nie? Ale nie wiem w sumie. Patrzcie, balon. Ja nie mogę, fajny. Ale jeszcze raz powiedz, bo do kamery.
Jedziemy do Żabki po wojanki.
Dobra, to nie był mój pomysł, widzowie, jak coś, to był jego pomysł. Dobra, jedziemy dalej. Wywalone w ten hamulec. Oby nie pękła ta druga linka i będzie dobrze. No, ale nie będę też narzekać na to cały czas kamikadze.
Bez przesady. Kamikadze jedzie, jedzie. To się liczy. <laughs> Najważniejsze, że jedzie. Ej, jaka ładna droga! Widzowie, patrzcie, jaki piękny zachód słońca. Zostawcie subika i obserwację dla tego widoku. Czy widzowie, jak ekologicznie jedziemy? 16 na godzinkę. Zgodnie z prawem. Tak jest.
Ale to jest prędkość.
Prędkość 20 km na godzinę. To jest prędkość. Szybciej w życiu nie jechałem. Widzowie, na dzisiaj to koniec. Może jutro też się uda coś nagrać, nie wiem.